Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i...
I ja.
i Nuri, oczywiście. Dzisiaj zabieramy Was na obiad. Zobaczcie, znajdujemy się na takiej niepozornej uliczce, ale tutaj jest świetna restauracja, którą niedawno odkryliśmy. Nazywa się Sur Ciğercisi. Sur to jest miasto znajdujące się w prowincji Diyarbakır, a Ciğercisi, Ciğerci właściwie to jest wątróbkarz. <laughs> Ciğer to jest wątróbka, ciğerci no to osoba, która przygotowuje wątróbkę, nie? No to wątróbkarz, jak mam to powiedzieć po polsku inaczej.
Mhm. Tak jest.
No i słuchajcie, taka niepozorna ulica, taka niepozorna knajpka, a w środku jest super i jedzenie jest pyszne, więc idziemy i pokażemy wam wszystko, co tu można zjeść, jak to się je. To wchodzimy. Miejsce, w którym się znajdujemy, to typowa, tradycyjna turecka restauracja. Chciałam wam dzisiaj takie miejsce pokazać, dlatego żebyście się odważyli, jak będziecie w Turcji na wycieczce, odwiedzać takie miejsce, próbować takiego jedzenia. Zazwyczaj tego typu restauracje znajdują się w takich trochę podejrzanych, mniejszych, ukrytych uliczkach, mało turystycznych miejscach, dlatego namawiam was do tego, żebyście takich miejsc właśnie szukali i nie bali się wchodzić do środka i próbować, bo jedzenie jest zawsze super. A tutaj ta restauracja podoba mi się tym bardziej, dlatego że wystrój jest taki typowo turecki, muzyka też, no i jedzenie świeże, wybieracie na świeżo co chcecie i widzicie, jak to wszystko jest na miejscu na świeżo przygotowywane. Jeden tylko minus, jeżeli jesteście wegetarianami, weganami, nie jecie mięsa, no to w takim miejscu raczej się nie najecie, bo tutaj w większości właśnie przygotowywane jest mięso. Ale jeżeli ktoś mięso lubi, no to jak najbardziej. Zaraz wam pokażę, co my zamówiliśmy i jak to zjeść. Zobaczcie, mięso zawsze podawane jest razem z tymi szpikulcami, na które było nabite do grillowania, więc trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Ja zamówiłam mięso z kurczaka, a Nuri wątróbkę.
Tak jest.
<laughs> Tyle tego zjesz?
Tak.
I słuchajcie, jak przyjdziecie do takiej restauracji i zamówicie mięso, to nie dostaniecie samego mięsa, ale też masę dodatków. Tutaj zobaczcie, na przykład mamy grillowane warzywa, różne sałatki, surówki. Tutaj jest taka mała porcja çiğ köfte. To, to jest jakieś ezme. Co to będzie? Coś ostrego na pewno?
Tak, ostre, ale dobre.
To jest ostre. Tutaj mamy też cebulę, sałatkę, oczywiście pieczywo, ale też słuchajcie, zamówiliśmy do picia ayran. Ayran to jest napój na bazie jogurtu, słony, ale zobaczcie, tutaj jest domowej roboty, co widać po tej piance. I zobaczcie, podali w takim naczynku z taką chochelką do picia. Myślę, że to jest też bardzo ciekawe. No dobrze. I zwróćcie też uwagę, jak ta restauracja fajnie wygląda, jakie są super te siedzenia. No i co, zaczynamy jeść. To prosimy teraz o zademonstrowanie, jak to się je. Bierzemy kawałek tego pieczywka i pieczywkiem ściągamy sobie mięso z tego szpikulca.
No i dalej.
No i jemy.
Bardzo dobre.
Afiyet olsun, smacznego. Próbujemy. Mm. Super.
Nagrasz?
Mhm.
Nie chcę iść.
<laughs> To nie takie proste. O.
Mm. Jeszcze raz.
Pyszny ayran, co?
Bardzo dobre.
Może niektórzy z Was nie są przekonani do ajranu, bo no jogurt z solą może się to Wam wydawać dziwne, ale słuchajcie, zazwyczaj w takich restauracjach wszystko jest bardzo ostre. Zobaczcie, tutaj też ten chlebek akurat sobie wzięłam przyprawiony, więc i ten chlebek, i to mięso jest tak ostre, że ajran jest przy tym wybawieniem, naprawdę, bo jest taki delikatny. Dobrze to robi na poparzony od ostrych potraw język. Mm. Super. Zobaczcie, jaki fajny wzór mają te siedzenia. Super to wygląda. Tutaj panowie właśnie wszystko na świeżo przygotowują. Tutaj są lodówki z mięskiem do wyboru.
A tutaj obok wszystko jest na bieżąco grillowane. Tutaj przy okazji jeszcze Wam podam pewną wskazówkę. W zależności od tego, ile chcecie zjeść mięsa, to taką porcję zamawiacie. Ja zamówiłam yarım porsiyon, czyli pół porcji i dostałam wtedy dwa takie szpikulce. Nuri zamówił bir buçuk porsiyon, czyli półtora porcji yy, i wyszło wtedy sześć takich szpikulców. A jakie mięso można zamówić? Zazwyczaj właśnie kurczak, albo w takiej formie jak ja zamówiłam, to jest tavuk şiş, albo skrzydełka to jest tavuk kanat, no albo wątróbkę, wątróbka to jest ciğer. Wszystkie te tureckie słówka podam Wam w przypiętym komentarzu. Poza ayranem dostaliśmy do picia też taką wodę w kubeczku, jak jogurt. Zawsze mnie to bawi, jakoś nie wiem, w Polsce nigdy się nie spotkałam z taką wodą, <laughs> zawsze jest w butelce. No ja wiem, że to jest produkowanie jednak trochę większej ilości plastiku, yy, sprzedawanie wody w takiej formie, no ale jest to wygodne, wiadomo, jak chcemy sobie tylko taką mniejszą wodę zamówić. <laughs> Zawsze mnie to dziwi, jak ci kelnerzy są w stanie to wszystko naraz zabrać, tylko nie <laughs> wywrócić po drodze. E, najedliśmy się, bardzo się objedliśmy. Jeszcze dostaliśmy teraz herbatkę i coś wam tu pokażę. Dostaliśmy też mokre chusteczki, cukierki, a w tym pewnie są wykałaczki. Uff, tak się objedliśmy, ale było przepyszne jedzenie, naprawdę. No i jeszcze sobie siedzimy teraz chwilę przy herbatce i przy cudownej muzyce kurdyjskiej. Mam nadzieję przy okazji, <laughs> że YouTube mi nie zablokuje tego filmu, bo wiadomo, muzyka ma swoje prawa autorskie. Ale jeśli będzie tak lecieć tylko w tle, to mam nadzieję, że nic się nie wydarzy, a i wy będziecie mogli sobie posłuchać. A dlaczego muzyka kurdyjska akurat? Dlatego, że jak wiecie, my mieszkamy na wschodzie Turcji, a dodatkowo ta restauracja jest prowadzona przez panów, którzy pochodzą z miasta Diyarbakir. No i to też jest miasto na wschodzie Turcji, zamieszkiwane w większości przez społeczność kurdyjską. Właśnie stąd taka muzyka. Ale jest naprawdę przyjemnie tutaj.
Tamam. Çektin mi?
Mhm.
Tamam.
To też taka ciekawostka. Zazwyczaj przy płaceniu w takich miejscach zaproponują Wam kolonię do polania na ręce, wodę kolońską, do odkażenia po prostu rąk po jedzeniu i po płatności. Uff, pojedli. No dobrze, no i co? Eee, będziemy tutaj kończyć tego vloga. Musimy tu zejść, jeżdżą tu samochody. Słuchajcie, ym, oczywiście zapraszamy wszystkich mieszkańców Erciş serdecznie właśnie do tej restauracji. Jest naprawdę przepyszne jedzenie. I ceny też są super, bo za to wszystko, co widzieliście, zapłaciliśmy tylko sześćdziesiąt lir.
Tak.
Także naprawdę polecamy, obsługa przemiła, jedzenie przepyszne, świeże, super. No i e, Was chciałam też zapytać, moich polskich widzów, czy jeżeli jesteście w Turcji na wyjeździe, to czy jecie posiłki tylko te, które serwuje Wam hotel, czy szukacie takich tradycyjnych restauracji? A jeśli tak, to co jecie, co lubicie z takiej tradycyjnej tureckiej kuchni? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się znowu za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Görüşürüz!
Bywajcie.